Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmiku z zamówieniem z Oriflame z katalogu trzeciego czy drugiego, kurczę, chyba trzeciego, słuchajcie, już sama się pogubiłam, nie będę sprawdzać. Jeżeli wyglądam jeszcze trochę jak chomik albo dziwnie układam usta do mówienia, no to musicie mi wybaczyć, ale wczoraj miałam posiedzenie u dentysty i zostałam tak, słuchajcie, znieczulona, że znieczulenie trzymało mnie 13 godzin. 13 godzin, słuchajcie, to była masakra, ale to nie o tym miał być filmik, o tym powiem Wam kiedy indziej. Natomiast jak mówię, złożyłam kolejne zamówienie, słuchajcie, z Oriflame'u. Może nie jest ono jakieś wielkie, za to jest bardzo zapachowe, tak to nazwijmy. Dlaczego? Dlatego, że pierwsza rzecz, którą zamówiłam, te opakowania są już, wiecie, folia jest ściągnięta i tak dalej, bo ja nie byłabym sobą, gdybym od razu tego nie otworzyła i nie przetestowała. Więc pierwsza rzecz, którą kupiłam, to jest Love Potion Sensual Ruby Eau de Parfum o pojemności 50 ml. To są perfumy, które kupiłam z bardzo dużą zniżką. Raz, że miałam 20%, a dwa, że mogłam kupić taniej, bo w poprzednim katalogu zamówiłam sobie próbkę. Więc tak się prezentuje buteleczka, słuchajcie. Taki szpikulec. Zapach jest bardzo ładny i powiem Wam, że jest dużo intensywniejszy niż wtedy tą próbkę zamówiłam, ale jeszcze go nie używałam, co nie zmienia faktu, że użyć na pewno użyję, w końcu po to to kupiłam. Ja wiem, ja mam bardzo dużo zapachów, ale jak to jedna z Was napisała w poprzednich filmikach w komentarzu, chyba w tym vlogu, w którym Wam pokazywałam moje nowe mieszkanie, że zapachów nigdy zbyt wiele. I pozostając w tym temacie, słuchajcie, kupiłam sobie, można by powiedzieć, że takie trio, bo to było złożone jako zestaw, a mianowicie maskara, krem do rąk i zapach. Wszystko zamówiłam, to trio zamówiłam tylko i wyłącznie ze względu na zapach. Ja z tego zapachu, słuchajcie, to jest Treat Yourself All Sweet Dulce de Leche Eau de Toilette, czyli woda toaletowa o pojemności 50 ml. I powiem Wam, że ja to trio zamówiłam tylko i wyłącznie właśnie ze względu na tą wodę toaletową. Ją już używałam, przyznaję się szczerze. To jest bardzo słodki zapach, słuchajcie. Bardzo cukierkowy.
Uwielbiam. Uwielbiam. Natomiast no, jako woda toaletowa nie utrzymuje się nie wiadomo jak długo, ale to mi zupełnie nie przeszkadza, bo właśnie jak mówię, to trio zamówiłam tylko i wyłącznie ze względu na ten zapach. Także cieszę się niesamowicie. I zostając w temacie tego trio, z tej serii Love Nature był tutaj Refreshing Hand Cream with Organic Pink Grapefruit o pojemności 75 ml. Jeszcze nie używałam, bo ja kremów, słuchajcie, do rąk mam potąd dosłownie. Nie wiem, kiedy je pozużywam, ale kiedyś czas na nie przyjdzie. No i właśnie ostatnia rzecz, która była w tym trio, to jest, słuchajcie, maskara z serii On Color Multiple Lash Mascara. Wygląda tak o. Nie będę jej teraz otwierać, nie pokażę Wam więc szczoteczki, nie mam zielonego pojęcia sama, jak szczoteczka wygląda, ale na pewno kiedyś przetestujemy. Zostały jeszcze trzy rzeczy, coś co generalnie w ogóle do tego zamówienia tak patrząc nie pasuje, ale nic. Z serii Essentials zamówiłam sobie Calming Face Wash and Scrub i właśnie nie zauważyłam, że tutaj jest scrub, czyli peeling. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś tam mocne. Z prowitaminą B5 i olejkiem lawendowym. To jest pojemność 75 ml, więc mała. Jak mówię, mam nadzieję, że nie będzie tutaj mocnego peelingu, bo ja generalnie chciałam to używać do mycia twarzy. No ale nic, zamówiłam, przyszło, więc już zostaje. I ostatnie, słuchajcie, dwa produkty, które tutaj mam. To są także produkty zapachowe, natomiast nie są to perfumy, a mgiełki do ciała. Ja, jak wiecie, używam też dużo mgiełek i tak szczerze powiedziawszy, mgiełki używam codziennie. Codziennie. No i tutaj mam dwie mgiełki z serii Love Nature. Nie pamiętam, jak to było. Jedna czy dwie wychodziły w cenie jednej, jakoś tak, więc dlatego to zamówiłam. Tutaj mamy Caring Fragrance Mist with Organic Oat and Apricot. O, wygląda tak o. Zapach. Ich jeszcze nie używałam. Bah, jeść tego nie muszę. Na pewno czuć w pierwszym momencie alkohol, ale nie tak jak w tych sprayach z Avonu, muszę przyznać. Wiecie, o których mówię na pewno. Czuć brzoskwinkę. Także może psiknę?
Czuć brzoskwinkę, takie słodkie to jest bardziej. A drugie jest Love Nature Refreshing Fragrance Mist. Tu był Caring, a tu jest Refreshing with Organic Coconut Water and Melon. To jest z kolei bardziej taki odświeżający zapach, zdecydowanie. Zaraz też jeszcze psiknę, tylko może w drugą stronę. Coś mnie nos swędzi, słuchajcie. I czuć zarówno i kokos, i melona. To trzeba przyznać. Bardzo, bardzo ładne takie. No, to jest słodkie, to jest odświeżające. Czego chcieć więcej. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o moje zamówienie, to by było na tyle. Więcej nie zamówiłam. Generalnie tego zamówienia w ogóle miało nie być, tak? Bo ja Wam mówiłam, że nie wiem, czy zrobię, bo po prostu mam dużo innych wydatków, ale potem stwierdziłam, że w sumie dlaczego by nie. Także cieszę się, że kolejne produkty zasiliły moje zapasy, zarówno zapachowe, jak i pielęgnacyjne. Na pewno z czasem dam Wam znać, jak się sprawdzają. Wybaczcie, zawiesiłam się, bo musiałam coś zobaczyć. Dobra, kochani, to dzisiaj by było na tyle. Dajcie znać, czy któryś z tych produktów znacie, lubicie, nie lubicie, bo wiem, że wśród Was są sympatycy Oriflame, wiem, że są też osoby, którym Oriflame się nie podoba, bądź po prostu jest im obojętny, a powiem Wam, że naprawdę mają dużo fajnych produktów. I z tego miejsca jeszcze mogę tylko powiedzieć, pamiętajcie, jeżeli chcecie dołączyć do mojego zespołu, to wszystkie informacje macie na dole w infoboxie. Możecie dołączyć tylko jako klienci, tudzież jako konsultanci. Także wszystko macie na dole napisane. Ja się teraz z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa.